Save me.
Hej, witajcie ponownie na kanale Kulturystyka dla Laika. E, dzisiaj chciałem poruszyć bardzo ważny temat, w mojej opinii, który ostatnio bardzo często jest wałkowany w sieci, a mianowicie zakres powtórzeń, który jest najbardziej optymalny do naturalnego budowania masy mięśniowej. Na pewno się już z tym spotkaliście, że wiele osób, które ćwiczą w wysokich zakresach powtórzeń, jest nawet taki youtuber, <laughs> nie będę teraz podawia, podawał imion, nazwisk, w każdym razie są bardzo krytykowani za to, że nie wiedzą, co robią, bo wysokie zakresy powtórzeń nie są optymalne dla osób ćwiczących naturalnie. Ja się z tym nie zgadzam, ponieważ mm, oczywiście nie ma co zaprzeczać temu. Jeżeli jesteście naturalni, to nie uciekniecie przed ciężarem. Trzeba, y, trzeba dokładać ciężaru. Ciężar jest bardzo istotnym czynnikiem, y, który po prostu generuje rozwój y, waszych mięśni. Y, wtedy mięsień ma sygnał: słuchaj stary, zobacz, zobacz jakie on tu nam każe dźwigać ciężary. E, trzeba, trzeba się budować, żeby na kolejnym treningu e, łatwiej sobie z tym radzić. Wtedy wy znowu dokładacie ciężaru, no i mamy rozwój. E, niemniej bardzo, również bardzo istotnym czynnikiem w rozwijaniu tej masy mięśniowej e, jest pompa mięśniowa. Mm, oczywiście, jeżeli jesteście naturalni, to nie będzie to taka pompa jak u ludzi z koksem, ale rozmawiamy o naturalności, więc, więc mówmy, jak to jest, yy, będąc naturalnym. Pompa mięśniowa, co ona daje? No, oczywiście większy przepływ krwi, yy, dlatego więcej składników odżywczych i więcej tlenu trafia do waszych mięśni. Yy, I to jest bardzo istotne dla rozwoju mięśnia. A nie ma się co oszukiwać, w niskich zakresach powtórzeń, takich jak powiedzmy do, do sześciu powtórzeń, tak? Ale często to są też mniejsze zakresy do czterech, trzech, nie jesteśmy w stanie uzyskać dobrej pompy mięśniowej. Ja to robię w ten sposób, że jak powiedzmy mam ćwiczenia budujące, tak? Takie typowo budujące masę, jak na przykład mm, przysiad czy wyciskanie płaskie na ławce, to jest powiedzmy pięć sześć serii danego ćwiczenia, to ostatnie dwie trzy robię takie ciężkie, tak? Naprawdę ciężkie, z dużymi ciężarami w małym zakresie powtórzeń.
Ale jest też wiele ćwiczeń, których wcale nie wykonuję w, w tych niskich zakresach powtórzeń, tylko właśnie wyższych. I ja to mieszam, mieszam to w każdym dniu treningowym. Właśnie tak jak mówię, próbowałem kiedyś podziału właśnie na te dni siłowe, hipertroficzne. Nie działało to na mnie jakoś specjalnie. Teraz czuję, że, że jestem na tym etapie, że już odnalazłem się w tym swoim treningu, wiem, wiem mniej więcej, co na mnie działa. Jasne, jeszcze pewnie zdążę setki razy odkryć jakieś niuanse, nowe rzeczy, które okażą się dla mnie lepsze, ale to jest właśnie, to jest właśnie kulturystyka. Ten sport opiera się na poznawaniu swojego ciała i, i są ludzie, którzy uprawiają go kilkanaście lat, a co roku odkrywają jakieś nowe właśnie, nowe małe rzeczy, które okazują się dla nich lepsze niż te, które stosowali do tej pory. Także pamiętajcie, yy, wysoki zakres powtórzeń i niski zakres powtórzeń yy, są jak yin i yang, yy, jak tango i cash. To jest po prostu, yy, to są metody treningowe, które się uzupełniają i, i z pomocą jednej i drugiej uzyskacie efekty najlepsze, według mnie oczywiście. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Pozdro.